To dzisiejsze Słowo Boże jest pełne takiej nadziei, tego w tym pięknym obrazie uczty, jaką Pan Bóg dla nas przygotował i oczywiście myślimy, i do tego nas też to zresztą odnosi to Słowo Boże, do tej uczty niebieskiej, do, do chwały nieba, kiedy wszyscy tam przed Panem Bogiem już w tym niebie, co daj Panie Boże, będziemy zasiadać właśnie przy tej uczcie. Ale z drugiej strony jest jakaś taka też negatywność na końcu, dlatego że ten człowiek, który nie był ubrany na, w szaty godowe, no właśnie został wyrzucony. Niektórzy w ogóle odmówili, nie chcieli się spotkać na tej uczcie. Więc z jednej strony widzimy tę obietnicę, coś bardzo pięknego, a z drugiej strony, no właśnie, znowuż ta kondycja człowieka, który czasem nie odpowiada na to Boże wezwanie. I ta uczta oczywiście w tym sensie niebieskim taki obraz można mieć i trzeba mieć, ale też trzeba zobaczyć w tym królu, który czyni to święto, szykuje to całe wesele, oczywiście Boga, który już dla nas dzisiaj przygotował pewnego rodzaju ucztę. I czym ta uczta na dzisiaj, zanim jeszcze ta niebieska może być? To jest nasze życie. To trzeba powiedzieć, że to świętowanie tego życia w codzienności, dlatego że Pan Bóg tu i teraz spotyka się z nami, chociaż czasem można mieć takie wrażenie, no czasem sobie o tym mówimy, że no właśnie ten świat jest taki, że trudno powiedzieć o nim, że jest to uczta czy jakieś święto życia. Ponoć człowiek tylko dziesięć procent swoich myśli w ciągu dnia ma pozytywnych. Czasem też się na tym łapię, ale chyba tego nie będziemy liczyć, ale jakby tak człowiek się skupił, to rzeczywiście widzimy, że, że spróbujmy jutro policzyć, ile tych myśli będzie, jak ktoś na to zwróci uwagę, czy tak rzeczywiście jest, ale chyba tak bywa, że, że rzeczywiście te myśli czasem takie mogą być, że się skupiamy na tym, co negatywne. A spróbujmy dzisiaj właśnie w tej uczcie naszego życia, mimo że czasem jest tam trochę trudu, zobaczyć, że jednak naprawdę jest to święto życia. Dar, jaki Pan Bóg nam daje w tym, co jest dobre, w tym, że dzisiaj jednak jesteśmy na tym świecie jeszcze, że mamy szansę na zdobywanie tej, w tej drodze do, do nieba tego wszystkiego, co potrzebne, tak sobie powiedzmy, żeby do tej uczty niebieskiej dojść. Mamy kogoś, kto nas kocha, kogo my kochamy, chociaż czasem ta miłość okazuje się trudna, ale jednak mamy też wszystko, co do życia potrzebne. Czasem mniej, czasem bardziej, ale tak jak to mówi dzisiaj też święty Paweł, no właśnie, umiem biedę cierpieć i umiem obfitować, dlatego że jako chrześcijanin wiem, że ważniejsze są te skarby niebieskie, jakie dzisiaj chcemy zdobywać, będąc na tej mszy świętej. Więc zobaczmy, że naprawdę jest wiele pięknych i dobrych momentów, kiedy można komuś przebaczyć, kiedy można z kimś się pojednać, kiedy można zobaczyć tę nadzieję na lepsze jutro. Myślę, że trzeba zrobić sobie czasem takie zadanie, żeby, żeby zobaczyć tę ucztę, jaką Pan Bóg dla nas przygotował też tu i teraz, wtedy, kiedy nas zaprosił do Kościoła. I bez takiego nastawienia to zawsze wszystko będzie, będzie złe. I z takim nastawieniem ciężko się idzie na tę ucztę w niebie. To jest taka pierwsza myśl, że Pan Bóg tu i teraz w całej historii zbawienia przez Stary i Nowy Testament i w naszym życiu pokazuje, że naprawdę tę ucztę dla nas przygotowuje tu i teraz. I to jest taka właśnie jedna myśl. Ale zobaczmy, że na tę ucztę tu i teraz tak wielu rzeczywiście dzisiaj nie odpowiada. Tak jakby ta ważność Pana Boga w ogóle się nie liczyła. I myślę, że czasem jak spojrzymy nieraz na puste ławki w kościołach, to możemy mieć wrażenie, że ta Ewangelia rzeczywiście jest bardzo prawdziwa i dzisiaj, kiedy tak wielu nie odpowiada na, na wezwanie Pana Boga, nie uznaje tej Jego ważności jako kogoś, kto naprawdę przygotował dla nas wielkie dary. I się wytłumaczą, tak jak właśnie mówi Ewangelia. Ktoś tam na pole, ktoś tam do swojego kupiectwa, może nie wprost tej dzisiejszej Ewangelii, ale też w innym przekazie jest tak, że ktoś właśnie nie chce i zawsze znajdzie jakieś wytłumaczenie. I myślę, że dzisiaj często takim wytłumaczeniem człowieka, który Pana Boga nie chce do swojego życia zaprosić, to jest takie poczucie dobrostanu, że chcę zabiegać o to, co mi zapewni mój doczesny dobrostan, czyli takie szykowanie sobie samych dla siebie uczty na tej ziemi. Tylko że zapominamy o tym wiele razy, że tylko On jest prawdziwym dobrem. I tylko On nam może dać to prawdziwe szczęście, a to wszystko inne to jest ułuda. I wtedy, kiedy przychodzi pokusa, żeby się wytłumaczyć, żeby nie znaleźć czasu na modlitwę, i to nie chodzi tylko o tych, którzy do kościoła może od dawna nie chodzą, żebyśmy o tym tak nie pomyśleli, ale żebyśmy zobaczyli, ile w naszych momentów jest, ile w naszym życiu jest takich momentów, kiedy wybieramy nasz taki pozorny dobrostan zamiast modlitwy, zamiast, no właśnie, jakiegoś spojrzenia z miłością na drugiego człowieka. I ten właśnie dobrostan, tak po ludzku, to jest brak miłości. I o tym za chwilę, dlatego że o tym jest ten człowiek, który przychodzi na ucztę weselną bez, bez szat godowych. Ta szata godowa to, to miłość, to nasza dobroć. To to jest coś, w co trzeba nam się ciągle przyoblekać. I też właśnie w hymnie o miłości święty Paweł mówi, gdybym nie miał miłości, to na nic to wszystko.
Chociażbym cały świat zdobył. Warto sobie też te jego słowa dzisiaj przypomnieć. Ale zobaczmy, że Pan Bóg w tym całym odrzuceniu Jego, może przez kogoś, kto go odrzuca już tak zupełnie i w tym naszym czasem odrzuceniu, jakim jest grzech, to Pan Bóg i tak się nie zniechęca i widzimy to w tej Ewangelii, że ci, którzy nie odpowiedzieli na Jego wezwanie, to ten król nie przestaje, no to nie robimy uczty. Nie powiedział tak. On ciągle wychodzi i zaprasza. Zobaczmy, że Pan Bóg, chociażby kościoły totalnie świeciły pustkami. Tak sobie to y, może spróbujmy wyobrazić, ale tego przecież nie chcemy. Ale mimo, mimo, nawet jakby tak było, to Pan Bóg i tak będzie wychodził, i tak będzie zapraszał, chociażby niewielu żyjących zostało na tej ziemi, niewie, niewielu wierzących zostało na tej ziemi, to Pan Bóg i tak będzie wychodził po to, żeby nas zapraszać. Nawet jakbyśmy przeżywali bardzo trudny moment w naszym życiu, to Pan Bóg i tak będzie wychodził, żeby Cię zapraszać i mnie zapraszać w tym wszystkim, co czasem jest takim odrzuceniem, takim, taką negatywnością tego dnia, jaki nieraz przeżywamy. I wczoraj też taki obraz bardzo prosty gdzieś tam sobie usłyszałem, przygotowując też to dzisiejsze, to dzisiejsze Słowo Boże, obraz takiego balona, bo czasem jest w nas taka duma, jest w nas takie szukanie mojego dobrostanu, że ten balon ciągle tak właśnie jest napełniony tym i nie chce, nie chce się w ogóle zmniejszyć. I Pan Bóg czasem przez taką małą szpilkę, przez jakieś natchnienie potrafi to wszystko na szczęście rozwalić. Ale to się dzieje wtedy, kiedy otworzymy nasze serce. Więc ta dzisiejsza Ewangelia jest czymś bardzo pięknym i pokazuje nam, żebyśmy się za naszego ziemskiego życia przyoblekali w strój godowy, jakim jest miłość. I żebyśmy od razu po wyjściu z tej świątyni pamiętali o tym, że trzeba to czynić już dzisiaj wieczorem, już jutro i każdego dnia. Szukać momentów, kiedy myślę pozytywnie, a żeby je odnaleźć, to będzie mi w tym pomagała właśnie ta miłość i szukanie tych momentów konkretnych, kiedy mogę w tej miłości wzrastać. Prośmy w ciszy o, o takie otwarcie serca na, na Pana Boga, który zawsze przychodzi po to, żeby nas szukać i nam też pomaga się w tę miłość przyoblekać. Tak jak żeśmy się modlili w tej dzisiejszej modlitwie przed czytaniami, warto też ją sobie zabrać do domu. Prosimy Cię, Boże, niech Twoja łaska zawsze nas uprzedza i stale nam towarzyszy, pobudzając naszą gorliwość do pełnienia dobrych uczynków. Tylko z Bogiem możemy te dobre uczynki czynić, jeżeli Jego łaska jest z nami. A dzisiaj z Jego łaską idziemy do naszych domów.